Dzień dobry Państwu, Radosław Brzyski, Cztery Miasta. Jesteśmy w Lipie, gdzie obserwujemy spotkanie miejscowej drużyny Czarnych z Doliną Wólką Tanewską. Prowadzenie gospodarzy A-klasowej drużyny nad drużyną z okręgówki dwa do jednego, końcówka tego spotkania, a ja chciałem porozmawiać z prezesem klubu, panem Sylwestrem Chamerą. I już tutaj go gdzieś mam w pobliżu, zaraz zamienimy parę zdań. Tak jest, Czarni Lipa, nowy budynek. Dzień dobry, panie prezesie.
Witam.
Panie prezesie, rozpoczynają się rozgrywki Ligi Okręgowej. Proszę mi powiedzieć, jakie zadania przed drużyną, przed trenerem drużyny, jak pan widzi występ w najbliższych rozgrywkach swojej drużyny? Jakie są cele?
Cele, cele mamy takie, że będziemy próbować na pewno awansować dla, do klasy okręgowej, bo to jest tutaj dla wielu chłopców taki, że tak powiem, szczyt czegoś, co na obecną chwilę moglibyśmy uzyskać, że tak powiem, prawda? Więc no będziemy się tutaj starać, dopóki będziemy mieli szansę, będziemy na pewno próbować tego awansu. Poczyniliśmy tutaj wzmocnienia do pierwszej drużyny, ale oczywiście priorytet to jest taki w dalszym ciągu, że gramy jak największą liczbą swoich zawodników i tu pewnych rzeczy i standardów nie będziemy zmieniać. Będziemy chcieli awansować, no przez to musieliśmy zrobić te jakieś wzmocnienia, ale w dalszym ciągu największy nacisk będziemy kładli na to, aby grali nasi wychowankowie
Rozumiem, ale infrastruktura jak najbardziej już chyba przygotowana na okręgówkę.
dla dobra naszej piłki.
Od kiedy macie ten nowy obiekt, nowy yy, budynek?
Tak, no tak naprawdę budynek już jest około dwóch lat, natomiast bieżnia została oddana w tym roku. W tamtą rundę już pierwszą rozegraliśmy. W tej chwili będziemy grać kolejną rundę. Jak, jak widać, dzięki tutaj waszej też telewizji będzie mogło wiele osób zobaczyć, jak wygląda ta infrastruktura w A-klasie, w gminie Zaklików, bo wygląda naprawdę rewelacyjnie. Mamy co prawda tu mnóstwo pracy z tym związane, ale cieszymy się z tego, że to tak wygląda, bo jest to naprawdę super sprawa.
Panie prezesie, mówił pan o tym awansie, ale to też by była taka mm, uświetnienie czegoś, tak? Czyli rocznicy powstania klubu, która to będzie już w przyszłym roku?
Tak, za rok będziemy mieli siedemdziesiątą piątą rocznicę powstania naszego klubu. Na pewno by to Było, że tak powiem, uwieńczeniem tych wszystkich lat, gdyby nam się udało tutaj awansować. No, czynimy tutaj w tym kierunku naprawdę sporo, bo tak jak mówiłem, staramy się pozyskiwać sponsorów, którzy by nam w tym wszystkim pomogli. Udaje nam się na obecną chwilę, pozyskaliśmy parę firm, co nawet w tym miejscu mogę powiedzieć, że zachęcamy kolejnych. Skorzystam właśnie z tej okazji, żeby nas wspomagali, bo to, co dzisiaj nawet telewizja pokaże i pójdzie gdzieś tam szerzej, myślę, że wpłynie też na to, że, że, że pozyskamy kolejnych.
Słyszałem też, że zgłosiliście akces do organizacji w przyszłym roku finału Pucharu Polski na szczeblu podokręgu stalowowolskiego.
Tak jest. Chcemy działać naprawdę, że tak powiem, szeroko, chcemy działać, żeby tu organizacyjnie wyglądać dobrze, finansowo wyglądać dobrze, dlatego jednym z naszych takich celów, żeby to promować, to co już wcześniej powiedziałem, pozyskiwać nowych sponsorów. Chcielibyśmy, aby ten mecz został rozegrany u nas. Możliwe, że dzisiejsze spotkanie, dzisiejsze spotkanie wygramy, już jest bliżej końca tego spotkania, a nuż my się znajdziemy w tym finale, <laughs> prawda?
Jak tego wam życzę, to by była naprawdę świetna, no, wspaniała historia.
Tak.
siedemdziesięciopięciolecie, finał na swoim stadionie. No.
Dokładnie, dokładnie. Stąpamy, tak jak mówię, twardo po ziemi. Nie chcemy, żeby to było na takich glinianych nogach, dlatego potrzebujemy finansowych stabilizacji, tak samo jak i organizacyjnie.
Małą rzeczką, nie chochelką, ale do przodu, tak?
O właśnie, dokładnie, dokładnie w ten sposób. Ale nadmienię jeszcze, że, że, że tutaj będziemy występowali z pismami do powiatu, czy też tam do województwa, bo chcielibyśmy to siedemdziesięciopięciolecie obejść troszeczkę tak huczniej, czyli może no tu nam w tym pomoże, wiem, no gmina na pewno, my oprócz tego, jeżeli znajdziemy środki, to zrobimy tutaj na, na stadionie bardzo fajną imprezę.
Czyli rozumiem, też są pomysły na to, żeby jeszcze coś tam, więcej imprez było, tak? Coś, jakaś otoczka.
Tak, chcemy, chcemy, dokładnie, chcemy, żeby ten stadion tętnił życiem. On jest i tak tutaj codziennie przez młodzież wykorzystywany, ale tak jak wspomniałem, będą, będziemy próbowali organizować też jakieś inne imprezy jeszcze na nim.
Dobrze, dziękuję. Roz, rozmawiał ze mną prezes Klubu Sportowego Czarni Lipa, Sylwester Chamera. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.